Heja, witajcie w kolejnym filmie i dzisiaj chciałabym Was zaprosić na e, mierzymy z Zary i będą to rzeczy, które kupiłam e, na tej wyprzedaży e, zimowo-jesiennej, w sumie takich w miarę dobrych cenach. Tak więc jeśli jesteście ciekawi, co takiego upolowałam, zostańcie proszę ze mną. Oczywiście wszystkie linki, jeżeli te rzeczy będą jeszcze dostępne, oraz ceny podam Wam w opisie poniżej. Tak więc zapraszam. Okej, tak wygląda moje zamówienie. Zamówiłam sobie je do pracy i lecimy generalnie. Aha, i tutaj właśnie y, wiem, że w Polsce jakoś dosyć długo czeka się na zamówienia y, z Zary. Oglądałam sobie y, kanał Alicji z YouTube, pozdrawiam, jeśli oglądasz. Y, I ona mówiła, że czekała chyba kilka dni. Y, ja zamówiłam w poniedziałek i w środę już dostałam y, moją paczkę, tak więc tutaj w Anglii to działa po prostu bardzo, bardzo szybko. I zaczniemy od pierwszej rzeczy i to będą spodnie. I są to te takie spodnie w tym takim charakterystycznym kształcie, fasonie z lat osiemdziesiątych, dziewięćdziesiątych, z takim paskiem. Bardzo ładny kolor mają. Ciężko będzie mi je pokazać, tak więc pokażę je Wam po prostu na sobie. Tutaj z tyłu prezentują się następująco. Ten pasek mają fajny generalnie. Podoba mi się. Właśnie muszę oduczyć się używać słowa generalnie, bo zauważyłam, że jakbyś mam taką tendencję do używania tego słowa na filmikach, a ja nie lubię tego słowa, bo ono jest takie karyniaste, więc Katarzyną. No. E, dobra, spodnie są w rozmiarze trzydzieści sześć. Tutaj mają takie fajne guziki. Są strasznie ciasne, więc zobaczymy, bo ja ostatnio jestem trochę gruba, więc nie wiem po prostu... To znaczy, no, ja się tak czuję, bo po prostu yy, przytyłam, ale działam. Zobaczymy. Mm, fajne są. Yy, ze składem, no myślę, że pewnie jakaś bawełna, jak to tutaj. Tak, sto procent bawełna. Tak więc zaraz zobaczycie je na mnie po prostu i ocenimy co, co, co i jak z tymi spodniami. Fajnie, podoba mi się ten fason. Wiem, że on jakby dla sylwetki może nie będzie rewelacyjny, ale co mnie to obchodzi. Okej, tutaj macie pierwsze właśnie spodnie z Zary. No one są na razie takie dosyć mocno ciasne, bo ja jestem troszkę teraz duża, ale to szybko generalnie to ogarnę i e, zrzucę, więc spoko, po prostu wrócę sobie do mojej naturalnej wagi. Myślę, że fajnie wyglądają, robią bo bardzo fajny efekt talii. Ja nie mam talii, bo ja jestem prosta, więc robią fajny efekt talii. Całkiem fajnie wyglądają na pupie, też robią taki całkiem spoko efekt generalnie. Myślę, że z tyłu też okej wyglądają. Ja je akurat tutaj połączyłam z takim topem, który w lumpie kupiłam i myślę, że spoko i z glanami, bo jakoś tak mi to wszystko razem fajnie pasowało. I tutaj też Możecie widzieć tą torebkę i takie mam mieszane uczucia, bo torebka mi się podoba, ale no jej funkcjonalność może być taka średnia. Właśnie nie wiem generalnie, doradźcie po prostu, bo podoba mi się ta torebka, jest fajna. Doradźcie po prostu, czy ją zostawiać, czy nie, bo no nie wiem, podoba mi się, po prostu podoba mi się jej strasznie kształt i nawet do tej stylówki uważam, że wygląda całkiem spoko, tak więc tak, tak to się wszystko razem prezentuje z tymi spodniami, ale mówię, muszę do nich trochę e, schudnąć, bo na razie robią mi taki gorset lekki. <laughs> Um, tutaj kolejną rzeczą mamy taką bluzkę z takim fajnym kołnierzykiem z ala rodziny z Addamsów. Strasznie mi się ten kołnierzyk spodobał. Też jest w rozmiarze S. Nie sugerujcie się tymi cenami tutaj, bo ja to kupiłam troszkę taniej. E, tak więc e, na pewno to będzie... Na pewno ceny będą podane w opisie. Zaraz zobaczymy skład. Ładny kolor, bardzo mi się podoba. Chyba też w sumie takie kolorki fajnie pasują. Ten kołnierzyk będzie fajnie tak od, odświeżać. E, zobaczmy skład. sto procent bawełna, tak więc spoko i podoba mi się taki fason w sumie, no oversize'owy generalnie. Zobaczymy co i jak. Okej, i tu macie tą y, koszulkę z tym fajnym kołnierzykiem. I przyznam szczerze, że takie mam mieszane uczucie. Z jednej strony mi się podoba, zależy do czego, bo ubrałam ją do takich zwykłych rurek i wyglądała strasznie, ale wydaje mi się, że w tym y, zestawieniu wygląda całkiem spoko. Jakbyście pytali, to jest spódnica, którą kupiłam już o, z dwa lata temu na Shein, bodajże. Ale taka w sumie fajnie w tym wygląda. Ta bluzka prezentuje się w ten sposób. Ona jest dłuższa, nie chce mi się już jej wyciągać, jest taka dotąd mniej więcej. I jest taka dosyć duża jak na rozmiar S, jak możecie widzieć, jest taka dosyć spora. No ten kołnierzyk jest fajny, tylko u mnie zaraz będzie cały od pudru <laughs> uwalony, ale dobra, mniejsza o to. I przy okazji macie po prostu taką propozycję po prostu jak to ewentualnie można zestawić, bo mówię, no próbowałam ją zestawiać jakby z rurkami i jakoś to tak zbyt fajnie nie wyglądało, ale wydaje mi się, że z spódnicami może to wyglądać całkiem ciekawie, tak więc tak oto się to prezentuje wszystko razem.
Kolejną rzeczą to też jest tutaj taka bluzka, która wygląda się nas-, następująco. Ona ma bardzo ładny taki jakby haft i wygląda, jakby była lniana. Tak więc ładnie wygląda, jest strasznie pognieciona. E, taka pod szyję, no taka fajny kolor ma, podoba mi się, taka hipisowska letnia. E, jest w rozmiarze S też i skład, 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 skład osiemdziesiąt trzy procent wiskoza i siedemnaście procent lnu. Tak więc no dobra, okej, dobrze trafiłam z tym lnem, no, wiskoza, no zobaczymy generalnie, w moim odczuciu całkiem fajnie wygląda. Yy, I, i póki co, ale zobaczymy, jak ją po prostu ubiorę. Bardzo mi się podoba tutaj to zdobienie, ale to zobaczycie na mnie po prostu co i jak. E, dobra, i tu macie tą, e, taką lnianą, wiskozową bluzkę i nie, ona mi się nie podoba. Mimo że ma dobry skład, mimo że jest bardzo miła, to po prostu ja się w niej czuję jak taka starsza pani, więc chyba mam jeszcze czas na takie bluzki, e, więc nie, po prostu nie podoba mi się, jakoś i tak nie leży fajnie i generalnie te rękawki takie nie wpiął, nie wypiął. E, nie, to po prostu odsyłam, mimo że tu ten, ten nadruk jakby jest ładny, ten haft, ale po prostu e, no nie, nie czuję się po prostu w niej. Ja tutaj może niezbyt jakoś udanie połączyłam z takimi spodniami, bo też nie, nie miałam pojęcia, z czym ją jakoś specjalnie zestawić, bo w żadnym zestawieniu, <laughs> które próbowałam, ona mi dobrze nie wyglądała. Tak więc to po prostu, e, wraca. Nie wiem, może jeszcze do takich safari shortów by to fajnie wyglądało, może, ale ja się w niej nie czuję, a po prostu nie chcę mieć w swojej szafie czegoś, co, czego po prostu nie jestem pewna, tak więc ona wraca. Tutaj troszkę tych bluzek mam i tutaj kolejna. To mnie poniosło. Fajnie wyglądała na modelce, ale teraz nie wiem, czy to będzie mm, na mnie. Fajnie wygląda. Czekajcie, bo tak pokazuję i nic nie widać. Ona jest tutaj zapinana na guziczki. Może zapnę ten guziczek i będzie łatwiej w tym momencie e, zobaczyć, o co kaman w ogóle z tą bluzką. Okej, czyli tak to wygląda. Tak się prezentuje. Takie właśnie podniesione rękawki. Nie wiem sama, bo ona mi się strasznie podobała właśnie, jak wyglądała na modelce.
Też jest w rozmiarze S, chyba wszystko brałam w rozmiarze S, zobaczymy, czy ja się w to pomieszczę. I dajcie mi sprawdzić skład jeszcze. sto procent wiskoza, tak więc no dobra, jest powiedzmy fajnie z tym składem generalnie, jest, jest okej. Em, zobaczymy, bo nie wiem po prostu, jak ja w tym będę wyglądać. Aha, czekajcie, bo to w ogóle, aha, dobra, ja wam źle pokazywałam, bo te guziczki to jest tył, Boże, ciemna masa. Dobra, czyli te guziczki to jest tył, czyli ona prezentuje się tak, e, jakby nie ma specjalnie wielkiej różnicy. Podoba mi się sama w sobie, ale po prostu boję się, że ja będę w tym wyglądać jak beza. Zobaczymy. E, okej, i tu macie przykład, jak dodać sobie plus dwadzieścia kilo do sylwetki. Jezus Maria, czuję się, sorry w ogóle za stanik czarny, ale mi się już nie chciało zmieniać. E, czuję się po prostu jak taka beza, dosłownie. Jak taka, taka, taka napompowana, taka, taka bezunia biała, no nie. Po prostu, nie wiem, może i ta bluzka jest ładna, ona, ja rozumiem jakby przesłanie tej bluzki, e, rozumiem zamiary tej bluzki, e, przypuszczam, że faktycznie na kimś wysokim, bo ona po prostu skraca sylwetkę, dodaje nam. Ja mam mały biust, a ona mi robi po prostu biust ogromny generalnie, więc, e, no, no nie, nie w tym, <laughs> nie w tej sytuacji. Tutaj też te ramiona takie. Podobało mi się to, bo to wygląda jak takie typowe lata osiemdziesiąte, siedemdziesiąte. E, strasznie mi się ta przerysowana sylwetka podoba, ale no niestety, jak się okazuje, po prostu mi nie jest w tym dobrze, tak więc ta bluzka też wraca i coś widzę, że po prostu to dzisiejsze zamówienie z Zary nie będzie należało do najbardziej udanych, tak więc tak, ta bluzka wraca, mimo że ładna jest i mimo że mi się podoba po prostu jak wygląda, ale no wygląda w niej <laughs> nie fajnie. Kolejną rzeczą, którą mamy, jest to taka oto pseudoskórzana spódnica z takim paskiem. Ona jest w kolorze takim, takiej butelkowej zieleni. Jest taka dosyć krótka z tym paper lace, tak to się nazywa. E, też jest w rozmiarze S. Sprawdzę Wam skład, ale jakby pewnie jakiś poliuretan, jak znam życie, albo coś w tym stylu. E, tak, dokładnie, sto procent poliuretan, jeszcze tutaj jest osiemdziesiąt pięć procent poliester, bo ona w środku ma takie jakby coś misiowate.
No, tak więc tak to się prezentuje. O, fajna, podoba mi się. Zobaczymy, czy się w nią wbije. Podoba mi się, bo y, tutaj ma jeszcze kieszenie. Ja lubię, jak ma kieszenie generalnie. Fajna, nie, jest spoko, naprawdę. Bardzo mi się podoba. Więc zobaczymy. Dobra, i tu mamy tą y, zieloną butelkową spódnicę i ja jestem w niej zakochana, ona mi się strasznie podoba. Ma kieszenie, y, długość jest całkowicie bezpieczna, nawet jak się tutaj minimalnie schylę, to jakoś tragedii nie ma. Oczywiście ja do pracy bym ubrała pod te czarne kryjące rajstopy. Y, zestawiłam ją z tymi kozakami wysokimi z boho, wydaje mi się, że w tym y, zestawieniu bardzo fajnie się prezentuje i z czarnym golfem, który już mam kilka lat, on jest bodajże z New Looka chyba, ale tak uważam, że całkiem ciekawie to wygląda. No mówię, jak jeszcze doszłyby te czarne rajstopy, to w ogóle byłaby już taka fajna całość i tak, jak najbardziej ona jest super. No troszkę tutaj mam brzuszka, ale jakby to szybko się ogarnie generalnie, tak więc nie przejmuję się tym. Naprawdę bardzo ładnie wygląda i zdecydowanie ta spódniczka ze mną zostaje. Kolejną rzeczą, którą sobie tutaj wzięłam, jest taka oto bluzeczka. Czekajcie, bo ciężko mi ją pokazać. Po prostu chyba na sylwetce będzie to się lepiej prezentować. To jest taka oto bluzeczka z takim węzłem, coś takiego, taki sweterek, taka dzianinowa. Jest też w rozmiarze S. Zaraz Wam podam skład. W składzie gdzie jesteś? osiemdziesiąt pięć procent wiskoza, siedemnaście przecinek pięć procent poliester, trzy, poliester, trzy procent elastan. Tak więc jest chyba okej. Ja nie pamiętam, ale te wszystkie rzeczy kosztowały mnie chyba około dziesięć funtów, maksymalnie piętnaście funtów, coś tędy, tak więc no, no, na pewno było to dosyć tanio generalnie. Natomiast y, zobaczymy, jak to po prostu będzie leżeć. Podoba mi się ten węzeł właśnie tutaj, to może fajnie też chować obecnie mój brzuch, <laughs> który chcę schować, więc zobaczymy. E, oczywiście zaraz zobaczycie ją na mnie. Wzięłam też torebkę, bo lubię <laughs> torebki. E, I torebka wygląda tak, to jest taka malusia torebeczka, ale podoba mi się, to było napisane niby City Bag, ona też chyba kosztowała dziesięć funtów czy coś takiego. Podam Wam ceny w opisie, to będziecie wszystko widzieć. E, na takim łańcuchu, fajny kolor, strasznie mi się, bo on jest taki jakby metaliczno-brązowy, taki worek jakby. Tutaj jest odpinana, znaczy taka Jakby o, ściągana na taki ściągacz. W środku ma przegródkę, ma zameczek i tak teoretycznie nie wiem, no bo ona mi się podoba, fajna jest, tylko tak nie wiem, do czego ja ją będę mogła nosić, bo no do pracy to raczej ja lubię taką dużą torbę mieć, żeby po prostu sobie upchać dziesięć tysięcy rzeczy, które ja noszę. Ja w ogóle do pracy to idę jak taki wół obładowana, bo tak mam rzeczy na, do jedzenia, no, bo jakby ja sobie sama gotuję. Mamy w pracy, no nie wiem, to się taka kantyna nazywa, e, stołówka. Tam sobie możemy kupować jedzenie, ale tam jest głównie mięso, a ja mięsa nie lubię, więc e, robię sobie sama jedzenie. E, co jeszcze? E, noszę jeszcze, no dobra, laptopa, to tam spoko, jeszcze jakaś torebka, jeszcze jakieś pierdoły, więc ja do tej roboty jak wchodzę, to wchodzę, kurczę, jak taki wół obładowana. E, i ja lubię mieć duże torebki w pracy, więc nie wiem, no chyba, że po prostu sobie gdzieś tam na jakieś takie wyjścia yy, po prostu weekendowe zostawić, bo podoba mi się, podoba mi się, nie wiem, ma coś w sobie, fajnie też, że jest srebrna, podoba mi się, tylko po prostu no z tą użytkowością jej będzie taka po prostu torebka dodatkowa. Ja swoją drogą myślałam, że ona będzie wielka, większa, ale nie wiem, zobaczymy. Podoba mi się, zobaczymy po prostu, jak to będzie z całością wyglądać. Okej, i tu macie właśnie tą szarą taką bluzeczkę i niby taki zwykła, zwyklak, niby taka zwykła dzianinowa bluzeczka, ale przez to wiązanie mam wrażenie, że fajnie wygląda. Też robi talię, też tutaj tak fajnie jakby podkreśla, maskuje ewentualnie to, co chcemy ukryć. Tak więc wydaje mi się, że ogólnie całkiem e, niegłupio to wygląda i też taka bardzo przyjemna jest, bardzo fajna generalnie. No też ma nie najgorszy skład, tak więc akurat myślę, że w tym przypadku to zostaje. Ja nie lubię wprawdzie jakichś specjalnie obcisłych rzeczy, ale jakby ona no nie jest aż taka, że wiadomo, nie, nie ściska nas jakby nie wiadomo jak i nie, w sumie spoko, fajnie i podoba mi się właśnie tutaj, że jest to, to na yy, to wiązanie generalnie, to też takie spoko jest. Tak więc to ze mną zostaje. I ostatnia rzecz, którą już tutaj mamy, to są takie oto shorty, pseudoskórzane też, pewnie też poliuretan. Gdzie jest skład? Jak zawsze. Jak zawsze. Nie wiem, chcę to po prostu już tak pro forma sprawdzić. Tak, poliuretan, dokładnie. I one, mam nadzieję, że nie będą duże, gdyż ja je wzięłam w rozmiarze M, bo nie było już rozmiaru S. Znaczy tak, ja sobie dodałam do koszyka y, rozmiar S i ktoś mi go <laughs> zabrał, wykupił po prostu i wzięłam już sobie koniec końców M-kę.
I nie wiem właśnie, bo te rozmiary w M C, Boże, z, w Zarze te M, nawet jak ja teraz przytyłam, czasem bywają na mnie takie za duże trochę. E, zobaczymy, też ten jest paper waist, tak, też tutaj są takie fajnie rozkloszowane. Podobają mi się, też podoba mi się fakt, że są srebrne dodatki, ta klamra jest srebra, srebrna. No ładnie, ładnie wyglądają, spoko, ale ja jakby mam zamysł nosić je z takimi e, kozakami wysokimi. E, oczywiście zaraz zobaczycie po prostu, jak to wygląda e, na mnie. Dobra, i macie właśnie tutaj te shorty i kurczę, one są jednak za duże. Dobra, tutaj to pół biedy, ale ja wiem, że ja schudnę, więc one będą jeszcze, jeszcze większe, ale tutaj się nie układają niestety. W tej części mam wrażenie, że widać, że są za luźne. Tak samo tutaj w tej części mam wrażenie, że troszkę, troszkę za dużo jest tego materiału. A szkoda, bo są kurczę rewelacyjne. Nie wiem, jeżeli znajdę w ogóle eskę, to ja przysięgam, że ja jeszcze kupię. Może akurat ktoś zwrócił albo coś, bo są po prostu rewelacyjne. Strasznie mi się podobają, strasznie mi się podoba, jak wyglądają. No ale niestety, ja wiem, że ja schudnę, więc no... No niestety, no kurczę, a szkoda, bo są naprawdę rewelacyjne. Ale mówię, ja tu mam sweter wsadzony, a mimo to tutaj mam strasznie dużo luzu. I, i najgorsze, że właśnie tutaj w tej sekcji się tutaj tak niefajnie układa. I tutaj po prostu widać, że no, no odstaje po prostu jakoś tak niefajnie to wygląda. A szkoda, kurczę, bo są fajne. Aaaa. Kochani moi drodzy, <laughs> cokolwiek. W tym filmiku to już y, wszystko. Y, jeżeli y, filmik Wam się podobał, oczywiście zostawcie łapkę w górę. Zapraszam także do subskrypcji mojego kanału, do włączenia dzwoneczka, żeby być na bieżąco z moimi filmikami. Staram się, żeby filmy ukazywały się co tydzień, natomiast z uwagi, że ja pracuję y, zawodowo na pełen etat, po prostu czasem y, no, nie jestem w stanie y, się ogarnąć <laughs> z nadmiarem obowiązków, y, bo YouTube to jest y, moja, moje dodatkowe zajęcie, nie jest to praca, bo ja nie mam z YouTube'a żadnych dochodów, po prostu y, jest to forma relaksu dla mnie. Jeżeli Wam się podoba, no to fajnie, generalnie ja się przy tym dobrze bawię, a to jest dla mnie najważniejsze, bo ja się lubię dobrze w życiu bawić. Tyle. Ale dobra, to już tak abstrahując oczywiście, jeżeli film, filmik Wam się podoba, to będzie mi niezmiernie miło, jeśli zostawicie łapkę w górę. Oczywiście dajcie znać też, co kupiliście ciekawego właśnie na promocjach tych takich zimowych. Czy kupiliście coś ciekawego, czy po prostu nie, nie wiem, nie, jakby olewacie te promocje, te, te wyprzedaże i kupujecie po prostu na bieżąco coś, co Wam się podoba. Ja powiem szczerze, jakoś nie jestem fanką wyprzedaży. Taki mam ambiwalentny stosunek jakby do wyprzedaży. Natomiast po prostu chciałam Wam zrobić ten film i chciałam Wam pokazać też, co po prostu aktualnie można w sieciówkach znaleźć, co można znaleźć w Zarze. Jeśli chcecie, mogę Wam też taki filmik z H and M nakręcić. Nie wiem, czy te wszystkie rzeczy zatrzymam. Zobaczymy też oczywiście, jak ja będę w nich wyglądać i nie mam pojęcia po prostu, czy czegoś nie odeślę. Oczywiście, jeżeli coś zatrzymam, to zawsze będziecie mogli tą stylizację zobaczyć u mnie na Instagramie, bo ja generalnie we wszystkim, co kupuję, to w tym chodzę, tak? Ja na ogół nie, nie, nie kupuję tego tylko do filmiku, żeby Wam pokazać, ja w tym chodzę. Natomiast po prostu no, rzeczy, w których się nie czuję, no to chyba to jest logiczne, że to odsyłam. Dobra, bo znowu zaczynam się rozgadywać. E, widzimy się w takim razie w następnym filmiku. Dziękuję za to, że byliście ze mną. E, trzymajcie się, buziaki. Hej!